Elo, elo, trzysta dwadzieścia zero, ja jestem Oski Boski, ze mną jest Archie
I Fiolka.
i Fiolka. I dzisiaj nagrywamy Minecraft Survival Mode.
Pik.
Najbardziej kreatywna seria na polskim YouTubie. O! Pszczółki są moje.
Nie.
Ja zaganiam pszczółki.
Ja chcę drewno zrobić.
Nie, Archie, zostaw pszczółki, okej?
Dobrze. Lecę, lecę po drewno.
No nie takie duże, weź takie małe drzewko.
Gdzie?
Tylko jest jeden problem, bo tu nie ma takich małych drzewek, ty.
Nie bójcie się, niszczę nam tutaj to. Ja bym chciał zaraz miód zbierać.
A wiecie, co ja wam, wam zrobię kamienne sesy?
A tu nie, ty nam nic nie rób, okej? O,
Sobie sami
Kurde, ja
wioska!
zrobimy.
kurde, ja nie mam
Wioska?
No, u Arcia na ekranie popatrz.
żadnych. Faktycznie. Gdzie?
Faktycznie gdzie?
Wła- Widzę!
Ale cicho!
Widzę! Dobra, lecę. Tam chyba będzie jedzonko. Tykoś!
Cicho! Proszę was tylko jedną rzecz, żebyście się nie darli.
Kurde, jestem jedzonko.
Ale nie, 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 ale nie wchodzić jeszcze do wioski.
Mm.
Bo chcemy tam razem wejść. Maja, ciebie też się to tyczy.
No to czekam na wodzie.
Ja tu zbieram drewno.
Szybko.
No to czekamy.
Ui. Ja, ja się tam...
Oczywiście e, wpadajcie na kanał Fiolka.
Ła, ja się tam kurnowy na, na ryb.
Nie, nigdzie nie wpadać.
Siema, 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 siema.
Lepszy jest kanał Archie YouTube.
Lepszy jest kanał Fiolki.
Lecę, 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 lecę do wioski.
Dobrze. Póki co, ja bym nie chciał mieszkać w żadnym z tych domków. Ja bym chciał zrobić swój
Też nie.
Ja lecę, ja lecę po jedzonko.
taki... Dobrze, będziemy mog- może zdobędziemy łóżka, ale...
Mam łóżko!
Ale nie niszcz go! Odstaw je!
Pół,
Widzowie, masz trochę.
pół.
A nie, ja z wami chyba więcej nie będę nagrywał.
Oskar, pół kratki.
Jak...
Artur, przestań.
Pół kratki. Ja szukam jedzonka.
Hop.
Przepraszam.
Nie ma skrzynki.
Ja nie chcę jakiegoś tam fajnego miejsca.
Ja już, ja. Mm, mm, siku.
Przepraszam.
No to idź.
No, poczekajcie, bo...
My tu chillówę sobie po, po...
Dobra, jest pauza.
A u mnie w ogóle nie ma pauzy.
Bo cię nie ma.
Tim. U mnie chilluwa. Tim.
Może być cicho.
Dobrze? Siema.
Oj, w ogóle nie przedstawiałam wam nowego Oscara.
Komu? Ale nikt przecież nie gra. Znaczy nie ma nic.
Masz nowego skina, oto on.
No bo z tego kupiłem.
Kurde, bo zaraz ja...
Dobra.
Gdzie my polecieliście?
Dobra, cicho. Okej, no to gramy.
Aha, biegać nie mogę, dobra.
Dobra. Mhm. Dobra, ja już znalazłem chyba miejsce pod domek.
O! Mam czapkę!
O, Arci ma czapki, to fajnie. Ja też stąd coś znalazłem. Nie, chyba to wytnę, bo długi czas nie siedzieliśmy w miejscu.
Oskar! Mam... Szybko! Mam, mam zielone coś.
Bo ja chcę zrobić... O!
Przepraszamy, że takie hałasy, ale wszyscy nagrywają w tym samym...
Kasia.
W tym samym czasie.
No, w tym samym czasie w sumie, no.
Czyli pewnie... Pewnie tobie coś odwala.
Nie odwala.
Nie odpala.
Tobie odwala.
Tak, weźcie sobie po jednym łóżku.
Chyba, to chyba Archirowi odpala.
Ty.
Oczywiście...
Weźcie sobie po jednym łóżku.
Tak.
Czekaj, bo muszę zjeść szybko chlebek.
Jeśli będziecie chcieli, jeśli ta seria będzie wam się podobać, to wiecie co? Moglibyśmy tak, jeśli wam się to spodoba...
Ej, wpadaj, wpadajcie na mój kanał i subskrybujcie, elo.
Cicho. Jeśli wam się to spodoba, to odcinek będzie praktycznie codziennie.
Dobra, lecimy.
Tak, no.
Oskar, mam zielone coś, to będzie moje.
Jakie zielone coś?
No, patrz na mój ekran.
Szmaragdy.
Hmm.
No, to będą moje szmaragdy.
To będą zielone kryształy.
A wiesz, że ja mam czapkę?
Widzowie, Archie odkrył zielone kryształy.
A wiesz, że ja mam czapkę? Oskar, pana mnie. Du, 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 du.
To ładnie, ja buduję już swój domek.
Oskar, czekaj.
Twój?
Chodzi mój domek póki co to jest taki domek.
Ośki, masz, ma, masz.
Ej, na pewno wiecie, że kiedyś e, nagrywaliśmy serię z Pokemonów Mine- Minecrafta, nie?
Oskar.
Jak kiedyś to było całkiem niedawno. Znaczy
Oskar.
No w sumie no.
to powróci ta seria.
Ale ja widziałam em, jakby, jakby głowa villagera to była ten, em, em, głowa tykleta.
Oskar, masz. Oskar, masz czapkę. Ej, skrzynka. Pusta.
Co?
No pusta.
Aha, pusta, ja zrozumiałam usta.
Wielki spisek. Tak naprawdę go, tak naprawdę Diglett to nos wieśniaka.
No pusta. Oskar, my musimy wziąć jakieś
Minecraft.
Oh my god.
łóżka.
No po jednym sobie weźcie.
Mhm.
Ale tylko jedno.
Tutaj chyba nie ma łóżek, tak.
Ja mam...
Ej, a wszyscy będą mieszkali oddzielnie?
Czy co?
Pyk.
Oj. Jeszcze się gub...
Pyk.
Ej, gdzie ty idziesz?
To za łóżko.
No to idź do siebie gdzieś, buduj sobie dom.
Ja, kochani, najpierw robię podstawowe rzeczy.
Dobra, to, to ty sobie rób tam podstawki, ja tu... Ja tu będę kop...
Ja mam taki plan, żeby mieszkać w skale.
Ojeju! A mam nadzieję, że daleko ode mnie.
Daleko, daleko.
No bo mój domek nie będzie tak wyglądał zawsze.
Konia sobie. Lecę.
Nie zabijaj. Nie to już... Teraz mam ciebie uczyć, żeby nie zabijać koni.
Ja nie zabijałem.
Coś ci nie wierzy.
No nie zabiłem żadnego konia.
Jeju.
What? What the fuck?
Villager.
To jest najlepsze, ja sobie po prostu siedzę, gram i słucham, co oni gadają. I, i dziwię się, jak, jak tak można.
Ej, widzieliście tutaj golema?
Jak tak? Ja widziałem.
Tak, ale nie bij go.
Mam przekichane.
Tylko uderzyłaś.
Nie, chodzi, jak raz uderzysz wieśniaka, to nic się nie stanie.
Dobra. Czy jednak nie mam widzowie.
Ale będzie problem, jak, jak teraz musisz się z nim powymieniać inne. Żeby dostać większy ranking.
Aha, no to i tak mam przekichane.
Nie, żeby, się, żeby dostać większy ranking w wiosce, o to chodzi.
Aha.
Bo ogólnie to jest ukryta statystyka rankingi w Minecrafcie wiosek.
Nie wiecie, nie
O kurde.
Ale każdy ma, przychodzi na świeżo z jakimś rankingiem.
widzicie, co ja robię. Nie wiecie, co, co ja robię. P, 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 p.
Dobra, kogo to obchodzi? Kopać trzeba drewno. Kopać drewno trzeba. Bum, bum, bum.
Ej, mam trzydzieści drewna i trzydzieści kobla.
Szata apa. Szata, szata apa. Najgorsze to jest random tick speed jak razy jeden. Wszystko będzie wolno rosło. Pyk. Mam tyle. Bo ja mało się odzywam, ale ciekawi mnie, co oni tam robią.
Ja buduję swój domek.
O, już jest, idzie noc.
To przecież łóżka mamy.
Ojej, znalazłem idealne miejsce pod domek, ale już nie idę.
Łóżko tutaj. Czekajcie. Czekajcie, bo muszę iść to wie, po więcej drewna. Bo co, robię swój domek, tak? No właśnie.
Dobra, idziemy spać. I chyba się tu przeniosę.
Lecę. Łeee!
Dobra, zrobimy króciutkie cięcie.
Ja jeszcze spać nie mogę.
A, nie ma pytań. O! A masz? Skąd masz drewnian? Haj! Ja nie dokończyłam kurde mojego domku.
Co?
Lecę, bo więcej drewna mamy. Mam łóżko, więc lecę.
Ja tak samo.
A czy chcesz mój domek?
Nie, nie chcę, bo ja buduję na razie.
A nie...
Ty nie, nie chcę, bo ja buduję na razie.
A czy a nie chcesz w, w moim mieszkać?
Nie chcę, bo ma swój.
Nie no, a czy ale chodź, zamieszkasz w moim. Bo ja się i tak wyprowadzam gdzieś indziej. Bardziej...
Do domku villagera, czy gdzieś daleko?
Nie, bardziej na tył. Na, nie, chodzi na tył wioski, w inne miejsce w wiosce.
Oskar, na razie to nie chcę.
Okej.
I napiszcie w komentarzach, ile trzeba gliny, żeby zrobić ten...
Okej, okej, widzowie. Gliny?
No.
Żeby zrobić cegłę?
Nie, toniczkę.
Trzy.
No to już mam o wiele, wiele więcej.
Trzy przepalone.
Przepalone.
O, tutaj będzie mój domek.
Okej.
Mama, a może, a może tam jeszcze jeśli dasz mi jakiś kilo?
Ale ja już nie mam.
Tak masz.
Sam sobie zrób. Widzowie, potem...
Ja jestem dla siebie.
Potem tu mi chce ukraść ten.
Kilo.
Kilof.
A, trzeba skopać tam ten domek. Nie znoszę endermanowych drzew, ale one zawsze się respią.
Co, zrespiło się obok domku?
Nie, właśnie o to chodzi, że tu przestają na szczęście, ale i tak je skopię. Bo zawsze zostaje jedno drewno i te liście potem wiszą.
Dobra, przestańcie, gadajmy. No, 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 znaczy, te, oski,
Kolejny ul.
Ojeju.
oski.
No.
Teraz ja już nie wiem, gdzie jest nasza wioska.
Ale ktoś tu będzie mógł zamieszkać, jak będzie chciał. Lub później to przerobię na domek dla wieśniaka.
O Jezus, widzowie, widzieliście to?
Póki co zajmuję ten teren, to jest moje terytorium. Tu będą moje farmy, moje wszystko.
Ej, macie w ogóle jakieś jedzenie czy coś?
A nie mamy.
Yy. Mam trzynaście chlebka.
Ja też mam.
Jak macie... A, to dzięki za ten. To sobie chleb zrobię.
O właśnie, będziemy tutaj na przykład robić farmy inne. No może, można w sumie dzisiaj zrobić dłuższy odcineczek.
Dużo gliny. Aha, nie wiem, co wiesz, piasek.
Tu będzie tutaj tak, no. Nawet ja, jak będziecie chcieli, to będę mógł zrobić wam automatyczną farmę, pokazać jak się robi. Chodzi o automatyczne zbieranie.
Jej.
Ja mówię do widzów, nie do was.
Aha.
A będziecie mogli zobaczyć mój odcinek. Wtedy będziecie wiedzieć.
Dobra.
Prawda?
Prawda.
Bo raczej będę nagrywał tamten odcinek sam, na przykład.
O! Te bo ja już mam kilofi i będę robił sobie drewniane rzeczy.
Bo nie zawsze mogą oni ze mną nagrywać.
Przep- Ej, dobra, ktoś, em, kto, kto ma skina świnki em, w Minecrafcie, to przepraszam.
Oskar.
No nie, nie, mam krówkę.
No to zaraz głowę zabiję.
Tylko będę miał farmę krówek. Będę jadł i będę jadł krówkowe mięso.
Je, czekaj, jesteś krową i będziesz jadł samego siebie.
Nie. Będę jadł moich braci.
Że Oskar powiedział?
O, golem, dzień dobry.
E, a ci wszystko z tą dobrze?
Mi wszystko tu ma.
Oj, szczęście.
Ej, bo jest jeden problem.
Tutaj jest farma.
Jest jeden problem.
Jezus Maria.
Jest to tu będzie bardziej.
Artur! Przepraszamy.
Tu będzie bardziej wykopane.
Chłop, chłopacy, bo jest jeden problem.
Jaki?
Skupiłam swój dom.
Ale to twój problem.
To jest problem.
Bo tutaj będzie na
Ja...
Skupiłam moje całe itemki.
te, bo ja będę sobie...
A ja skupiłem całą wioskę.
To było tutaj tak.
Ale się wyprowadziłem. Nie, nie wyprowadziłem, tylko będę musiał jak wrócić. To będzie moje zadanie.
Mm.
No jeju. No ale zrobię sobie kolejne cięcie, jak to będzie drzewko rosło.
Jeju.
Idę po drewno.
A ja w ogóle sobie drewnianą zapalniczkę zrobię.
A ja sobie zrobię drzwi.
A wiecie co? Zgubiłem wioskę. A wiecie co ja mam drewnianą?
Widzowie, was też to wkurza, że dostajecie po trzy.
Ale widzów nie ma teraz. A ja... Ale widzów nie ma. Jest cięcie.
Ale, um, ale ja tu siebie gadam. To moich widzów.
Ale ty nie nagrywasz.
Nagrywam.
Ej, Oskar, możesz mnie tepnąć?
Aha.
Przepraszam, widzowie.
Oskar, możesz mnie tepnąć do wioski?
Nie. Bo, bo nie ma teleportacji włączonej.
Chłopcy, wiecie, że moi widzowie to wszystko słyszą.
A my wiemy, że ciebie słychać.
No właśnie nie wiem, bo to powinna być moja seria, ale okej. Okay. Idę po drewno. Mam cięcie.
Ja mam, ja mam łopatę gównianą. Drewnianą. Bo to mi ta łopata.
A zrobiłam sobie, widzowie, toniczkę.
Kopać dirta! No właśnie, kopać dirta nie da się. Gówniana jest łopata. Łopata.
Będzie saparnickę drewnianą.
Bo ja mam zielony tutaj skin.
Oddawaj.
Nie.
Kto wyszedł z gry?
Oskar, bo ja to znalazłem.
Gracz Liki Archie wyszedł z gry.
Nie.
Dziwne.
Oj! Może to zostaw, nie idź tam.
Dobrze, ja witam po krótkiej przerwie. Bardzo ona była króciutka. No.
Ta dwadzieścia minutowa przerwa. Bardzo krótka. Cicho.
A ja umarła. W ogóle to ja już wracam do wioski.
E, pokażę. No, tak wygląda mój domek i tutaj zrobiłam tą naszą toniczkę.
Nie. Archie znalazł wioskę pillagerów.
I chyba ja ją
Będziemy robić rajdy.
Kurde, ja mam chleba.
zniszczę.
Będę musiał.
Tam sobie...
Tak nie wygląda mój fajny domek. A saparnickę drewnianą dam.
W ogóle będziemy w przyszłości robić mur wokół tej całej naszej wioski.
Nie, widzowie. Zapomniałam, że na kucku się nie da otwierać skrzynek.
Możemy na swoją tu zrobić.
Mm. To jest ten kwiatek, którego potrzebuję.
Dobra, ja
O, bo u mnie jest ten.
Arci.
Farma świnek, więc ja sobie będę robiła farmę świnek.
A wiecie co?
ja będę
O. I takiego ładnego kwiatuszka mam. No idźcie! Ku.
Ja trochę falam drzewo.
Przepraszam widzowie, że to tak dziwnie wygląda, że niszczę podłogę, ale ja będę robiła podłogę.
Ludzie, patrzcie, mój, mój brązowy brat tu jest.
Taki brat brązowy.
O, teraz mój prawdziwy brat, tylko że ja wolę być czerwony.
Ty wolisz mieć czerwonego brata, co wiem.
Nie, chodzi... Wow, już wiem, po co będzie wyprawa. Po jednego z najrzadszych mobów w grze. Bądź co bądź, jednak to jest rzadki mob. To co ja chcę za moba.
Lecę, lecę z drewnianym kilo.
Przestaniecie mi włazić.
Możesz, możesz przestać być, a tu krzyczeć.
Dobra.
Bo już mi zaczyna to wnerwiać powoli.
Wow. Czekajcie. O. Zabuduję, żeby mi tu nie wla... nie wchodzili.
U, u mnie nie ma takiego problemu, bo u mnie jestem tak, że nie mają jak tu wejść do mnie. Z wioski.
A musiałam sobie drzwi zabudować.
A wy macie taki problem, że ja
Osk, Ar, Ar, Aryki, Arci ma za duży dom.
A gdzie on go ma?
Tutaj.
On w sumie może tam mieć. Może tam mieć.
Ale o to chodzi, że on ma bardzo duży ten domek.
No, no to niech buduje duży dom. Co, zabronisz mu?
Nie.
Bo ma swój dom. A ja też chcę zbudować. I co?
No, wnerwia mnie to, że muszę kopać tymi drewnianymi narzędziami do wyrzucenia.
Kurde.
Ty masz drewniane narzędzia?
No bo musiałem.
Gościu, ja już mam kamienne, dlatego że mieszkam
Ja mam...
No ja już też mam kamienne.
w skali.
No ja też mam.
Aha, czyli ty chcesz je wykończyć?
Masz węgiel?
Ja?
Ja?
No.
Ale o kogo chodzi?
To o ciebie, czy masz węgiel?
Nie.
A ja mam.
Kurde.
No, będę mógł pochodnie zrobić.
Obok mnie, jakby co?
Widzicie ludzie, tak się dojeżdża siostrę.
Ej, mi się dało zbudować i tu mieć tam.
Widzowie, em, ja już wrócę, kiedy zrobię swój dom.
Ej, bo krowy!
Kochani, po krótkiej przerwie już jestem i...
O, dziękuję! Krowy, krowy, krowy!
Ała.
Em, sobie zobaczyłam, że mam tu kamienia, więc sobie zrobiłam tak z niego. Tutaj oczywiście toniczkę i tu wszystko.
Jest, jest!
Szczerze, ja będę chciał zrobić coś tak, żeby fajnie pasowało i do wioski.
Jest.
I w sumie bardziej, tylko że
Jest.
O, widzicie, co tu znalazłam?
w sumie, w sumie nagram może wam, jak się nazywa, takiego małego filmik shorts. Wiecie, co to są te YouTube'owe TikToki jakby. Nagram sobie film tego typu. Maja, masz pożyczyć jedną pszenicę?
Nie.
Tylko jedną.
Nie mam. Bym ci pożyczyła, ale nie mam.
Jedniusią. Może jakiś na pewno.
Na pewno.
A czy w ogóle moja mieszka?
Nie masz.
Czemu ty mi zabrałeś mapę?
Bo ja kocham mapy w tej grze.
O.
No to dam ci mapę.
Choć ja robię sobie taką minimapkę tu z boku. Nie można mieć modyfikacji do minimapki, ale po co? Jak ją można mieć w drugiej ręce i
Zostaw mój dom.
ja trzymam jakby w drugiej. Choć ja tak lubię. Dobra, za niedługo będzie koniec tego odcinka niestety. W następnym odcinku oczywiście już będę miał domek zbudowany.
Kurde, chciałem cię farnąć. Nie udało się.
Pewnie go zbuduję sam poza odcinkiem.
Aha.
Au!
Oskar, czemu mówisz, że nie ma pszenicy?
No bo nie.
Jest, ale rośnie.
No rośnie, a ja nie chcę, ja już potrzebuję urośniętej.
Aha.
Dobra, wyrzucam cię, Archie.
Dobra. Nie, nie, nie!
To już, bo cię zaraz wyrzucę z gry.
Patrz. Kochani, jak nazwać naszą świnkę?
Dobrze.
Świnka Peppa.
To za... No to wracamy w następnym odcinku. Na razie, cześć, pa.
No to na razie, cześć, pa.